Ten koń wyląduje w czarnej dziurze.
To po co wydałeś na pytanie? Pilnuj się. Pamiętaj, że dzisiaj mam kaca.
Wzruszyłem się.
Nie, bo to nie tak, że mówię tak, że wiesz, że jest od razu, nie? To było tak, że...
Najpierw nie było, a potem było.
Nie to, że nie była, ale potem była. Ja mówię tak i wiesz, i to nie było tak.
To był chyba ten moment, kiedy już troszkę mnie uderzył alkohol, bo nie wiem, czy pamiętacie, był taki moment, że ja poszedłem spać na 5 minut <laughs> i wróciłem. No to wtedy widzowie faktycznie przestałem poddymiać.
Ponieważ chciałem wam powiedzieć, że Szymon Hołownia dzisiaj na konferencji, która miała miejsce 20 minut temu, powiedział, że trudno jest mu sobie Trudno jest sobie... Nie ma... Trudno jest... <laughs> Trudno jest wyobrazić, żeby... Dobra. Trudno jest wyobrazić, żeby... Lewaczki to głupie i brzydkie.
Andrzeja Dudę. W projekcie rządowym powtórzono
<laughs> A nie, nie, wszystko okej. Mhm. <laughs> Do dna?
Jak żeś wypił, to se nalej na butelkę.
Do dna? No to wasze zdrowie.
O, grasz na streamerkę. Grasz na streamerkę, ona... <laughs> Ola wali browara, tutaj mamy full focus.
Dobra, dobra, idę. Halo, ich heiße Ola, ich komme aus Polen, ich wohne in Skierniewice.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję.
Wstydzilibyście się. Bardzo się dziwię, że jesteście tak obłudni i jesteście takimi hipokrytami.
Dasz, mam dzisiaj Dziękuję LSLD za 19 miesięcy. Cicho bądź, Ole! Proszę.
Ojejku, wszyscy biją tak, patrzcie. A Jarek bije normalnie. Nie w rytm, panie Jarku. Panie Jarku. Do rytmu. Nie. Panie Jarku. Obstrukcja, ej.
Będę wrzucał filmiki, mam montażystkę i potrzebuję kogoś, kto miniaturki robi.
No dobrze, dobrze.
Dobra, i możesz też tej osobie napisać, czy do mnie napisze.
<laughs> Dobrze.
No, dziękuję tobie, Bartusiu, pozdrów widzów.
Dobrze. Trzymaj się i powodzenia z YouTube'em.
No pa, dzięki.
Hej. Dosłownie taka sama reklama widzę.
Sześcioma członkami
Nie no, ty trolujesz. Adamcy się pyta, czy podasz mu gadu gadu, bo on nie ma Instagrama. Człowieku. Mam wrażenie, że to... Nie, Adamczyk mówi, żebyś mu napisał na Skype'ie, k***a. Wy trolujecie, nie? Ja nie wierzę, że Adamcy, który jest streamerem, nie ma Instagrama i używa Skype'a. No proszę cię, jest Discord. Trolujecie, k***a, trolujecie. Nie wierzę.
organizacji, a następnie
Szanowni Państwo, pytam po raz trzeci, czy zechcą Państwo umożliwić prowadzenie obrad? W takim razie ogłaszam przerwę w obradach w związku z niemożliwością prowadzenia obrad, a Konwent Seniorów zapraszam do ciemnego saloniku. Przerwa 10 minut.
Rasizm jest zły i wczorajsza wypowiedź była po prostu niefortunna, ponieważ była pomyłką słowną. To nie są moje szczere intencje. No i po trzecie chciałem powiedzieć, że wszystkie rzeczy, które mówiłem na temat PZ Szachu oraz tego typu szachistów są prawdą. <laughs> Ale niepotrzebnie użyłem tyle wulgaryzmów. To tyle. O, dokładnie, to bardzo ważne.
Dobra, następny numer. Dzwonimy do Resto.
Kto trzyma rower w szafie wytyfy?
Trzyma rower w szafie, bez kitu.
O 100 zł. Zwierzę bez litery A.
Kurde, trudne się trafiło, ale Murzyn?
Ej, no bardzo brzydkie. Nie podoba mi się to. Strasznie rasistowskie. Nieładnie. Bardzo nieładnie. Nie, serio.
Powinniśmy coś zrobić z Hanuką w Sejmie, bo to jest niedopuszczalne i ja się z tym nie zgadzam.
Czułam, że mogły być młodsze, no i ubrały się inaczej. No i wiecie, przedstawiłam się i tak stanęłam przy nich i mówię, dobra Ola, jedziesz. Wiecie, przełamałam się wewnątrz i mówię, no i zaczęłam rozmawiać. No i tak tutaj, wiecie, gadka szmatka. Dosłownie 4 zdania i nagle dostałam pytanie. A ty ile masz followersów na Instagramie? Ja tak stoję.
Ola? Ola? Ola?
Gdyż w prosty sposób prowadzą do zwykłej anarchii. Prawo i Sprawiedliwość.
Wiem, gnoju.
Pada mam 25 lat. Ja widzowie w takim... Nie no, będzie magik przed 40, jak tak pójdzie. Ja chciałbym być dobrym tatą.
I tak, jestem trzeźwa, nic nie piłam. Nic nie piłam. Uch.
Tak, słuchaj ten.
Ja ci mówię nie.
Nie, poczekaj, poczekaj. On mówi tak, synu, poczekaj, koszulka, okej. No i wracając, słuchajcie, bo tak. Dobra, idę siku, ale zaraz wrócę.
Idź, nie wracaj.
Nie no, Igor, daj spokój. Dobra, to opowiem najpierw historię. O czym mówiliśmy? O koszulce Everlast. Dobra, to było tak. Miałem 19, znaczy 19 rok, był 2019, nie? I to było tak, jakby...
Od zawsze byłam taką siema, witam serdecznie, siemaneczko, witam, witam, aje.